Elemo, z tej strony matiszxcs, witam Was na moim kanale. Tutaj mamy teraz film o fabule Left 4 Dead 2 oczywiście. <laughs> Jeżeli nie widzieliście tej serii, no to zobaczcie sobie link w tę kartę. No. I teraz tak, tu będziemy opowiadać o tym, o jak tam fabuła nam szła w tej grze i dodatkowo ciekawostki o zarażonym, pierwszym zarażonym, skąd mogła się wziąć ta choroba, jak ona mniej więcej działa, no i taka jeszcze taki ogólny konkluzjum tej całej fabuły. A więc gra wygląda tak, że zaczynamy na dachu hotelu naszą pierwszą grupką ocaleńców, no i musimy podążać dalej, tak jak mapa nam wskazuje. Na początku mijamy taki pewny most, który nam już pokazuje naszych drugich bohaterów, którymi będziemy grali w innych misjach. O czym na początku, o czym tego nie wiemy i oni akurat zajmują ten most. I my musimy im pomóc, żeby nas przepuścili przez ten most. Potem się dowiadujemy, że ta grupka, ona potem zanim nas spotkała, no to ona tu przyszła i ona zajęła ten most, ale też wiemy z kolejnych misji, że oni ten most opuszczą i pójdą dalej. I tak głównie nas fabuła prowadzi do miasta Fairfing. Jak widzicie, tutaj mam taką ładną mapę, bo jak inne tutaj screeny to są właśnie z serii, tutaj jeszcze raz kartę przypominam, no to tutaj na tej mapie mamy pokazane, gdzie jest właśnie, że Fairfing to jest główne centrum zarażone i to tak sobie się rozchodziło po całej mapie i tak dalej. I tam dostajemy się do szpitala, gdzie właśnie przechowano pierwszych zarażonych, szpitala Mersi. Tam można zobaczyć na odcinku, jak widzicie, jak patrzyliśmy, mamy, że biohazard, czyli tutaj, że jest że choroba. I tutaj widać, że jaka choroba, no to jest NA, czyli nieznana jak na razie. Czyli możemy przypuszczać, że to są ludzie, którzy są jeszcze wzięci zanim ta zaraza w ogóle została nazwana. A jak została nazwana? To zaraz Wam powiem. Organizacja CEDA nazwała chorobę zombie zieloną grypą, żeby zmniejszyć lęk na ulicach. A co to jest ta organizacja CEDA? To jest organizacja, która ma edukować ludzi, jakie są choroby, jak z nimi skutkować i tak dalej, co nie? Mamy w świecie taką też prawdziwą organizację, CDC. Ona też to samo właśnie u nas robi i też ma czterostopniową skalę zagrożenia, tak jak ta organizacja. Wirus zielonej grypy został zakwalifikowany jako choroba czwartego poziomu, co mniej więcej oznacza też na nasze, że nie można wynaleźć leku i szczepionki, no i to jest bardzo poważna choroba prowadząca do śmierci. Ale no, jak tutaj w tym przypadku widać, nie tylko do śmierci.
Jak możemy widzieć na plakatach i tak dalej od CD rozwieszonych na mieście, widać, że próbowało trochę edukować, a jednak trochę ściemniać, żeby ludzie się zbytnio nie bali. Jak mamy na plakacie, nie wiem, czy go znajdę, jeżeli gdzieś go znajdę, jak pokazywałem go w fabule, to jest plakat, gdzie pisze, że podczas zarażenia zamienisz się zombie mniej więcej po 3 dniach, to jednak tam ludzie to skreślili i wpisali, że jednak 2,5 godziny, a mamy też tutaj podpisane, że w skrajnych przypadkach może to nawet trwać tylko 5 minut. No to bardzo szybko. Wirus jest mocno zajadły. Tak jak no wskazuje tam stopień czwarty zagrożenia. Ale jeszcze o tym zarażeniu pogadajmy. Jak wiecie, są różne gry o zombie, każda gra mniej więcej trochę to robi. Zazwyczaj jest ten wirus, no zawsze jest wyjątkiem ten The Last of Us, który jednak użył sobie grzybni. No, bardzo ciekawy i oryginalny bądź co bądź. Ale my tutaj pogadajmy o Left 4 Deadzie, bo tutaj mamy mniej więcej takie klasyczne, że przez takie mechaniczne dziabnięcie, czyli wiecie, no fizycznie trzeba coś dotknąć, ugryźć, żeby się zarazić. Mamy też inne wersje, ale ta wersja z mechanicznym dziabnięciem tak zwanym, czyli fizycznym, to najbardziej jest popularna. Tak samo mamy przecież w Dying Light'cie, który też ogrywamy. Tutaj macie kartę. No i człowiek tam zaczyna być bardziej agresywny i tak dalej. I organizacja też coś tutaj to ładnie połączyła wątki i powiedziała, że to jest mutacja wścieklizny. Jak wiecie, w prawdziwym życiu naukowcy też mają takie mniej więcej podejście, że jeżeli miałby wybuchnąć wirus zombie, no to by to była mutacja wścieklizny. Dlatego, że co wścieklizna robi? Aktywność, mamy też światłowstręt, hydrofobię, no boimy się wody, chociaż nie zawsze to jest, ale no na pewno światłowstręt, czyli się chowasz, zombie nocą polują. Mamy właśnie tą agresję, żeby podawać wirusa dalej. I tak samo mamy właśnie w innych grach. Ale no, w prawdziwości na razie nam jeszcze to nie grozi, jeżeli nikt nie będzie chciał trochę stworzyć jakiejś broni biologicznej. No. Ale my tutaj pogadajmy o grze. No i w grze mamy na przykład plakat, gdzie jest napisane, że jak jesteś zarażony, nie zbliżaj się do ludzi i ludzi, ale ktoś tam dopisał, że i zwierząt. To oznacza, że przez zwierzęta też może ta choroba się roznosić. Ale czy to jednak takie akurat prawdziwe? W misji Blood Harvest mamy wielkie takie, nie wiem jak to nazwać wam, mamy stosy ciał krów, co możemy przypuszczać, że ten wirus albo wymutował w zwierzynie hodowlanej, albo w ludziach. No tutaj akurat zostawię wam to do interpretacji, bo jednak no ciężko, no z gry więcej się dowiemy. A wiecie, że Valve, no to akurat ono ukrywa tę fabułę w tych takich ciekawostkach, jak plakatach i tak dalej.
No. A teraz opowiedzmy też jeszcze o zombie, bo na przykład można z gry się dowiedzieć, że dopiero po 2 tygodniach od wybuchu całej tej zarazy pojawiły się specjalne zombie, czyli no znamy je, Splinterka, Tank, Witchka, no i ci inni, no, Smoker i tak dalej, no już nie będę wszystkich wymieniał. Więc można zrozumieć, że dla wirusa potrzebne były aż 2 tygodnie, żeby się zmutować do takiego stopnia, żeby być bardziej no, niebezpiecznym dla innych żyjących stworzeń, które jeszcze nie zostały przemienione, warto dodać. Co ciekawe, też można zauważyć, jeżeli chodzi o te specjalne stworzenia, że jednak ta choroba wybiera odpowiednią mutację do odpowiedniej płci. Bo jak na przykład mamy witch, to nie znajdziemy męskiego odpowiednika Witcher. No nie ma. Ale jeżeli chodzi o boomera, to jednak tutaj mamy, choroba nie wybiera ze względu na płeć, bo mamy damską wersję boomera i męską wersję boomera. Więc można powiedzieć, że akurat tutaj w tym przypadku choroba wybiera twoją puszystość. Że tak pozwolę sobie zażartować. No i to tyle z tej całej fabuły i ciekawostek, którą chciałem wam przekazać. O tej fabule, czego się dowiedziałem. Oczywiście kolejny odcinek z rozważań fabularnych Matisza. Będziemy akurat mówić, jak skończymy serię z Dying Lighta. No, a teraz no po co po prostu? Zasubskrybujcie ten kanał, zalajkujcie, sprawdźcie też Instagrama i zajrzyjcie oczywiście też do linków w opisie. Tam macie do Discorda, gdzie gramy w gry z widzami. Ostatnio była gra, bardzo fajnie się grało z wami. Ale z tej strony był matiszxcs. Mam nadzieję, że wam się podobało, a my mamy oczywiście nadzieję, żeby w naszym świecie nie było takiej zarazy, bo jednak lepiej sobie zagrać w grę o zombie, niż żyć w świecie zombie.